Witajcie moi drodzy, Hudson z tej strony i to jest kolejny odcinek z Workersów. Bardzo lubię tą serię, bardzo mnie się to cieszy. No i jedziemy z kolejnym odcinkiem. Mama walki znowu trochę się zmieniło, gdyż bardzo działy się tu złe rzeczy, ludzie mi stąd uciekali. I no, trochę dziadowałem przez ostatnie chyba ze 2 godziny, więc się tego nie wiedzieli. W sumie jeden odcinek miałem, nagrałem, ale poszedł do kosza, bo się nic za nim kompletnie nie działo. Goniłem za pieniędzmi, teraz widzicie, dolarów mam 51. Tutaj, oj. Nie wiem, czy tu mi zadowolenie mam, jakie zadowolenie jest. Na full. Tutaj też trochę ten... No, zadowolenie jest w porządku chyba. No i pracownicy działają, prąd mamy, tylko że no... Tu mam bardzo mało rudy. Nie chcą tu mi pracować. Mam 75 tysięcy. A właśnie, jeszcze się tam pozmieniało w naszym PGR-ze. Już postawiłem w końcu fabrykę żywności. Oczywiście nie przechodzi towar przez to. Z tego do tego by przechodziło, ale jak jest po drodze, to niestety to tak nie działa. Musi sobie kursować taka tutaj furgonetka. Ona stoi tu, jak się rozładuje, to pojedzie po kolejną transzę. To niestety mam mały problem, bo tu mam nadwyżki, to straszne surowce, nie mam jak tego wywozić. Odpaliłem dwie ciężarówki, żeby to woziły do granicy, ale to oni tego o, tu właśnie najedzie. 600 litrów paliwa ma w baku. Jeden jelczyk, tam gdzieś powinien być jeszcze drugi na tej szosie tutaj, szosie. Na tej drodze. Mnie tylko ciekawe, czy on dojedzie do granicy i wróci na jednym baku, bo tu... O, wraca. Do granicy dojechał. 200 litrów paliwa. Chyba nie dojedzie do stacji. W ogóle tam gdzieś słyszę pociąg. O, wraca pociąg do granicy. No muszę tam dociągnąć tory i po prostu pociągiem to wywozić, bo to taniej wyjdzie. Cały dzień chyba jechał. Pojemność baku tego jelcza to jest 800 litrów, nie? O, ten już spalił 1/4. A dojechał tylko stamtąd. No to kawałek jest, nie? Przez miasto oczywiście, gdzie nie mam tu obwodnicy. Dobra, mniejsza z tym. Mam coś z tym żarciem zrobić, czy nie robić? A właśnie, muszę zrobić z żarciem coś, ponieważ nie mam tu pracowników. Myślałem, że ci z tych domków będą chętni do współpracy, jednak nie. Musimy dostawić bloki. Ech, bardzo chciałem tego uniknąć. Jeden blok mi powinien tu wystarczyć. Ja tu mam spożywczak, bar. Jeszcze postawimy tutaj Ja bym tu jeszcze postawił mały dom handlowy, nie, ten sklep, ale to później. Motozbyt nie pasuje tutaj do takiej mieściny, niestety. Parking by mógł tu postawić, ciekawe, czy by jeździli między miastami samochodami. Fajnie by było. Ale tak, najpierw bloki. To są domy, to nie bardzo. To jest blok z cegły. On nie jest znowu aż taki duży. Mogę go postawić w tym miejscu. Naprzeciwko. Ile on kosztuje? 10 tysięcy rubli. Pstryk. Od razu z mieszkańcami, czemu nie? Zrobimy tutaj ścieżkę, żeby mieli bliżej do sklepów. I wy będziecie pracować tu. Dobra, mam dom. Teraz bym... Kultura. Zdrowie. O właśnie, zdrowie. Szpital by się tu przydało też wybudować. Pogotowie tutaj... Szpital tu chyba nie sięgnie. Halo, szpital. No niestety, szpital tu nie sięga. Do Bospyny by jeszcze sięgnęło, ale no... Kiedyś może Barachrara... Brakuje... Inaczej, brakuje mi tutaj takiego małego domu... Jak to ująć? Domu... No przychodni taki po prostu, nie szpital taki dupny jak tam. On też jest spoko do miasta, ale tutaj powinien być jakiś mały. Gdzie to jest? Mamy stację... Szpital, no to tak... Nie jest może wielki, ale szpital, nie? Przychodnia by tu starczyła taka mała, taka kanciapka na przykład ciut większa od tego. Może twórcy kiedyś do tego dodadzą to. Mamy blok, postawiłem. Jeszcze ten sklep postawimy. Mały sklep. Podłączę go gdzieś tu. O, podłączę. O! Ile? 4000 rubli. Dobra, niech już będzie na zaś. Tylko mnie ciekawi jedna rzecz. Czy betonowe pomniki władzy i inne tego typu rzeczy. O, tutaj go postawimy koło remizy strażackiej. Stryk. Ile on kosztował w ogóle? 6000 rubli. Pomnik Lenina z brązu. <laughs> O, dostawa żywności. Tak tu już mają full. Mogę tutaj całkiem wyłączyć automatyczny zakup, tylko mięsko będą ten. I tak nie ma sprzedawców. <laughs> Teraz jedzie do Leszcie. Nie, jeszcze Barahararat? A, no tutaj, dobra. Jeszcze w sumie mógłbym w Bospynę jakiś sklep zrobić. A po co?
No w końcu zaczną mi schodzić te płody rolne. Właśnie, jak tam ciężarówki? Gdzie ten Jelcz? O, jedzie. 32 litry paliwa. <laughs> W ogóle to i tak to jest komedia, bo oni wiozą towar warty 112 rubli, czy ileś tam. Gdzie jest ten drugi, co jedzie do granicy? Dojechał już? Nie widzę typa. Go nie ma. O, jedzie. Ile ty już masz paliwa, panie kochany? Połowę baku. No, 119 rubli wiezie w środku. To jest śmieszne po prostu. Posłałbym pociąg, dwa wagony na przykład, i by wywoził to. Że bałem się, że pociąg by mi to wywiózł za szybko i potem bym miałby znowu braki. A ile kosztuje browar? Gorzelnia, 41 tysięcy. Musiałbym wysłać pociąg na granicę. Rzeźnia wymaga... Zaraz, zaraz. Hodowla zwierząt. Mogę produkować... Oni wymagają płodów rolnych. Zagroda. Aha, zagroda to jest magazyn na zwierzęta, dobra. Rzeźnia i magazyn mięs. Dobra, nie. Tutaj to oni aha, oni nie mogą żywca przewozić. Mogę co najwyżej... Zaraz. Zagroda. Mięso. On ma tylko dojazd, on ma tylko drogowe. Ten też ma tylko drogowe. To zaraz, przecież są wagony chłodnie. Chyba musiałbym skorzystać z tej. Drogowy terminal towarowy, co? Kolejowy z tego. P, P, T, P, T, T, gdzie to jest? Będzie w pociągach. W torach kolejowych. Stacja towarowa. To to? Magazyn? Nie to. Zasilanie, mała stacja, stacja załadunkowa. A to jest... A, to, że się żwir ładuje. To też muszę zrobić, żeby wywozić węgiel za Walkizowa nad Stany. No czemu nie pracujecie tutaj, gamonie? Same stare dziotki pewnie. Mi się raz spaliło. Bo nie było komu pracować. O właśnie.
O, pracować tu. Wy pracujecie tu. W tym domu nikt nie mieszka. Świetnie. Dobra, wyślemy pociąg. W tym odcinku zrobiłem tylko jeden blok. Ile to już tego masz? 14 tysięcy. A masy bitumicznej za dwa... O, dobra, ty, jedź pan. Przywoź pieniądze. W ogóle nieźle hajs leci teraz. I jak tutaj... O, tutaj już mamy... Powoli te bloki z powrotem się zapełniają. Świetnie, świetnie, brawo. Tutaj nikt nie mieszka oczywiście. Dobra, miałem zrobić autobusy wreszcie. Taktyczne pytanie, jakie tu mam autobusy? Za dolary nawet nie patrzę, bo nie mam dolarów. Szaf M13 to jest Bułgaria, to chyba jakiś Garus. Jakaś tam starsza wersja. To jest Liaz, Liazy, Ogórki, Karosy. Karosa jest brzydka, mi się nie podoba. RTO to jest bardziej międzymiastowy. Te paziki, o! To. Kombajn. Nie potrzebuję Matadora. O shit! <laughs> Dobra. Niechcąco sobie Jelczora tego. Ogórka kupiłem niechcący. Dobra, skoro już go kupiłem, to czego wykorzystać? To nie wiem, gdzie ja... Tu mogę zrobić przystanek. Czy tutaj jest wyjście jakiegoś chodniczka? Nie, chodniczek ma wyjście z tyłu, a i tak nie można... Naprawili! Szkoda, że... No bo muszę tej ścieżki używać. Czy istnieje opcja, żeby się zbudować tu... O! O! Nagle działają światła. Znaczy dokleić ścieżkę. To dziwne. A tutaj będą działać? Też działają. Na szczęście za te gruntowe nic nie płacę. Jak dokleję ścieżkę jeszcze stąd? Też się działa. Nie rozumiem, dlaczego nie działa mi to oświetlenie tych ulic tutaj. W Wawelkizowie jakoś działa. Nie wiem, czy to jest zbugowało się coś, teraz odbugowałem. Nie wiem. W ogóle ciemno się znowu zrobiło. Dworzec autobusowy, halo. Czyli tak, dworzec...
Dworzec. Dworzec to jest ten duży. O, jest ten mały dworzec, dobra. Ja go chcę mieć tutaj gdzieś. Tak, tutaj. Dobra, tutaj będzie jeden dworzec. Drugi. Tutaj z tyłu, tutaj go zamontujemy. Tu będzie też jakieś osiedle. W sumie bym trzy nawet zrobił, ale na razie na trzeci mnie nie stać. Tutaj może walniemy sobie taką, o może... Ile to... Oj, drogie to nie. O, może na razie ile to za to zabulę? 4000. No trochę mniej. A niech będzie. Tylko tutaj zrobimy elektryczkę. Kawalątek. Ukleimy tu jeszcze drogę, żeby tu były lampi. O, dobra. Ścieżki oczywiście porobiwszy. No. O. Da radę? Nie da rady, tak muszę zrobić. O. No, nie, nie zrobię tak tej ścieżki. No trudno. Oj. Poprałem trochę. Dobra, i już mam ten autobus, niech sobie kursuje między tą stacją a tą. Start. Ja mógłbym jeszcze tu gdzieś zrobić jakiś dworzec, wtedy też by jeździł tak w kółko, ale... O! Dojechał do granicy, dobra. Ile ty tam masz tego? Jeszcze trochę możesz naprodukować, ile tu już... Kurde, mało strasznie pracowników mam, niewyedukowani są. Chciałbym zrobić jakiś instytut techniczny. O, jedzie pierwszy autobus, pierwszy ogór. Muszę popatrzeć w Warszawie, czy jest wersja na ogóra, żeby był zielony. O, nikt do niego nie wsiadł, pięknie. Może tu ktoś będzie wsiadał. Ktoś tu niby mieszka, tu oczywiście nikt nie mieszka. Tutaj też nikt nie mieszka, wszyscy się wynieśli. Albo się przeprowadzili do tych bloków trzech. Właśnie nie wiem, jak to działa. Niby działa, nie działa. Dobra, jak tam ma walki zowo się miewa?
Chyba prąd jest. Tutaj produkują. Tutaj fedrują, a mieszkańców 58, 39, 61. No, tutaj się nic nie zmienia. Tutaj najwięcej 52. O, tu chyba się prawie barko. No kościa tutaj nie uświadczycie. Macie kino, bawcie się w kinie. O, ktoś nawet tam jest. O, tutaj też ktoś sprzedaje. O. Też coś sprzedają, bardzo fajnie. W szpitalu nawet są lekarze, też świetnie. A tutaj, o, są strażaki, bardzo fajnie. Strażaki to fajne chłopaki. Tutaj też mi jeździ autobus. O, jeden pasażer. O, ktoś tu wsiadł do niego. 17 robotników. Bezrobotnych. Tutaj kino, dwa parkingi. A właśnie, miałem jeszcze tu postawić tą. Urząd Miasta. Zaraz postawimy. Taki krótszy odcinek chyba dzisiaj będzie, bo w sumie nie na wiele zrobiłem. Urząd Miasta kosztuje 10 tysięcy. Tutaj już wybrałem dla niego lokalizację. O, tutaj. Bliżej tu. Nie, dalej. Tu jeszcze postawimy parking, żeby nie było. Pauza. Wrzucimy pauzę. Dobra. Nie chcę, to chcę. Droga. Mały parking wejdzie, a średni parking też wejdzie. Oj, nie podłączył się. Na razie nie mam pracowników. O, jeden pracownik. Urząd Miasta tą Leszcie. Jak on wygląda? No taki trochę futurystyczny. To nie wiem, po co to jest. To jest chyba jakaś sala obrad chyba. O, tu mógłby mieć parking. Szczerze mówiąc. Jeszcze, o, dosadzimy tu jeszcze drzew. Tylko może pojedynczo bym postawił. Jeden buczek, drugi, trzeci, czwarty. O. Zbyt mało urzędników, żeby pokazać statystyki.
Może jeszcze jakieś samochody kupimy. Warczyburgi? O, albo nie. Tylko preferuj wyższe wykształcenie. Lojalność. Powyżej 7. O! Powyżej 50, dobra. I kupimy im wołgi. Dwie wołgi. Dwie wołgi wystarczą. Może dwa duże Fiaty. A dobra, niech już tam dowolne będzie. Za mało pracowników, mój panie. Wy pracujcie tutaj. Urzędaski tu będą pracowały. No, te domki chyba za niedługo przyjdzie czas. O! Jak tam stoimy z żywnością tutaj? Mały dom handlowy. Ej, typie, ty jeździsz do... Chyba... Wszędzie muszę tu pozaznaczać, tak coś mi się wydaje. Targaj tu, a nie do magazynu. Ciekawe, jak on tu pojedzie. Czy w międzyczasie wypuszczę sobie pociąg? Dobra. Z paliwem czy z masą? Nie, ten dopiero co wrócił z paliwem. Hop, jedź. Zarabiaj pieniądze. O, ktoś nakręcił. Chyba że ta żywność tak szybko schodzi. Tak szybko schodzi. Tutaj chyba do tych domów towarowych oni potrzebują więcej i więcej wozić jednak. No. O, jest, dobra. Statystyki Leszcie. Aktualnie populacja 2298 osób. Z czego to jest robotników, jest połowa. Trochę dzieci, dorośli z rodzicami mieszkający. 45 samochodów po mieście jeździ. 97% długość życia 87 lat, wiek 25. Uzależnienie od alkoholu. Rządu niska. Chyba trzeba więcej pomników stawiać, co? Napiszcie mi w komentarzu, czy mam mi popostawić jeszcze trochę pomników wodza rewolucji. Czy też nie. Dobra, to może...
Tylko szkoda, że nie mogę sobie podejrzeć na przykład przemysły, nie przemysły. Import. W ogóle jak tam stoimy, jeśli chodzi o hajsiwo? Ekonomia. O, ten miesiąc jestem do przodu, w poprzednim miesiącu jestem do tyłu. W tym roku jestem 25 tysięcy do przodu, dobra. No, a nawet to mi wyszło. Aha, czyli musi być przynajmniej 15 pracowników, żeby to działało. Świetnie. Dobra, dobrze, dobrze wiedzieć. A, w ogóle byłem na trybie turbo. Jak tam tutaj ten wagon? No, chyba cena bitumenu spadła. Trochę już mniej zarabiam. Jak tam Jelczor? W ogóle on coś... Szkoda, że na przykład nie można ustalić sobie zarobków. O, tą drogę muszę nareperować. A, on w ogóle jakoś inaczej jeździ. Jacyś robole chodzą. Tu jest tu 6 pracowników. Tu będzie jeszcze jeden przystanek. To jak to jakieś osiedle machnę. Pamiętam kiedyś zrobiłem to takie dupne osiedle. Leszcie było takie kurde. Ma walkizowo. Mają strasznie dużo problemów. O! Było 33, jest 34. Nice. O. Teraz dla odmiany tu nie mam prądu. Na ulicach. VAT. Nie to. Jeny, tu ile tych samochodów jeździ. Nie rozumiem, bugują się te lampy. Albo znowu mam problemy na granicy z prądem. Nie, to sprzedaję im non stop. Dobra, to zwiększymy do 7 MW. Tam właśnie idzie eksport. Dobra, kończę ten odcinek. Dziękuję wam za uwagę. Napiszcie, co sądzicie o pomyśle. Za pomyśl? Żeby wywozić... Nie, inaczej. O budowie im tutaj pomników wodza. Pana towarzysza Stalina. Pfu, Lenina. <laughs> Daliby tu Stalina, to kurde by ich zlinczowali. My postawimy już jeden tak na odchodne.
Aha, ale z brązu i tak jest tańszy niż... O nie, nie zmieści mi się tu. Bo druty przeszkadzają. O nie. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Tutaj drzewo przeszkadza. Bo to jest idealne miejsce. Pauza. Jak wyburzę kawałek drogi. O! Tylko tak bokiem będzie stał trochę. Ktoś mieszka w tym domu? Nie. Wyburzać. Tam będzie stał pomnik wodza rewolucji. <laughs> Zrównać ze mną, zrobić pomnik wodza rewolucji. Kurde, ja nie wiem, jeśli to... A, o, tak bokiem do drogi niech stoi. Przodem do remizy. Niech tam patrzy na strażaków, żeby dobrze gasili pożary. O, pstryk. No i nie wiem, jak zwiększyć ich lojalność wobec rządu. Chyba tylko stawiając te właśnie dynksy. Ja tego nigdy nie stawiałem, bo to uważałem za stratę pieniędzów. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Tutaj jeszcze chyba miałem postawić gdzieś. O, tu koło Urzędu Miasta musi stać. Pomnik wodza rewolucji. Wodza? No bo tu, koło motozbytu niech stoi. O. Kurde, marnowanie gotówki moim zdaniem. Dalej, ale no. Ja bym tu więcej pomników dał, nie tylko wodza. Nie, jakiegoś bardziej neutralnego też kogoś. My tu mamy godło Związku Radzieckiego, symbol betonu. No to jest też tanie. Oj, ale to jest dupne. Tu nie zrobię, bo druty. A szkoda, bo mi tu ładnie by to się tu wpasowało, tylko te drutensy przeszkadzają. By to wtryndolić. A tą gwiazdę, o, to też jest masna.
Dobra, to i tak jest naćkane wszystkiego drzew. Dobra. Miałem kończyć ten odcinek już 8 minut temu. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Napiszcie w komentarzu, czy to przez budowę pomników się zwiększa to, czy nie, bo ja w sumie nie wiem. No i czy zrobić jednak ten wywóz. O Jezu. No, buduj się tym drzewom. O. Wysadziłem drzewa, to trzeba odbudować. No. Czy robić wywózkę... No wiecie czego, no. Płodów rolnych. Właśnie jak tam produkcja, jeszcze tam na sam koniec skoczymy. Marnie, raptem 10 osób tu pracuje. Tu w ogóle wyprowadzili się stąd. Nie lubieją mi się. Dobra, kończę. Dziękuję za uwagę i do widzenia. I piszcie w komentarzu, co sądzicie o tym pomyśle. No, pa, pa. I czy to moje założenie jest poprawne. O.